Okej, jesteśmy y, w Brickrigs. Dlaczego? Bo tak. Yy, bo... Yy, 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 yy. Bo, no bo nie wrzuciłem wam ostatnio filmu, a nie mam totalnie co robić, więc nagram Brick Rigs. Yy. Kurde, nie ma w tej grze jakiejś kampanii czy coś. Idziemy, mieliśmy A, O, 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 <clears throat> O. Yy, ty. Tak, ty. Robimy skoki dzisiaj. Okej. Okej, a więc przygotowałem parę aut. Okej, jest auto z Half-Life'a dwa, szczerze całkiem ładne. Mamy Hondę Civic, Lancera, yy, to jest yy, A M G, tutaj czekajcie, co to jest, E-klasa dokładnie. Tutaj macie E sześćdziesiąt trzy S A M G, Revuelto i auto, które się nazywa Flying Car, więc zobaczymy, czy rzeczywiście lata. A my sobie idziemy do tego. O B S nie lubić dużo aut, więc yy, my jechać tam. Szczerze nie wiem, czy to będzie szybkie. Komputer, nie, to jest nasz zasilacz dokładnie. <clears throat> Pociąg. Ej yo! <laughs> Pociąg, uważaj. Dobra, to... To nie jest szybkie. Okej, wyskok przy stu siedemdziesięciu dwóch kilometrach na godzinę, szczerze no. Okej, i nasz pojazd uderzył tutaj. No dobra, zobaczymy. Zobaczymy, czy to się uda pobić Civiciem. Civic ładnie zrobiony. Jedziemy normalnie. sto siedemdziesiąt osiem. Okej, mamy... Au, dobra. Yy, Civic tutaj. O B S nie lubić klocków. Ojej, O B S klocków nie lubić. Dobra. Mam pomysł. Będę usuwał auta, które są wysko-, wyskakiły. Wiem, co zrobimy. Patrzcie, co zrobimy. Patrzcie, mój brain. Genius. Okej. Czemu Civic takie lagi robił? Czekajcie. Okej. Tutaj y, był y, ten, a tam był Civic. Okej. Y, mamy <laughs> dom. Dobra. Lancer, jedziesz. <clears throat> Masz być szybszy niż sto siedemdziesiąt osiem kilometrów na godzinę. To nie powinno być problemu dla takiego samochodu. Nie powinno być problemem. sto, okej. To nie miało tak wyglądać, a ja nie potrafię czasu zatrzymać. Yy, oj. To leciał tutaj. To jest tragedia. <laughs> Lancer doleciał tak beznadziejnie. Dobra. Mercedes. Musisz pobić to. Jakieś też tam było sto siedemdziesiąt osiem, coś takiego. A ten się nie zapowiada, żeby jechał szybciej. Okej. Pobij. No nie, no dobra, idziemy tylko w gorzej coraz. To jest źle. Tak nie powinno być. Ty dajesz, jesteś szybki, rozumiesz? Okej, pierwszy samochód, który pobił sto osiemdziesiąt kilometrów na godzinę. Szkoda tylko, że to jego prędkość maksymalna sto. No nie, no chyba sobie... Mm, dobra, czekajcie. Tu mamy jakiś magic spot, gdzie wszyscy się zjeżdżają. Lambo, Lambergamber, ty powinieneś za to być ultra szybki. W porównaniu do tamtych ludzi, tak. Szybciej. Tym Lumbergumberem trzysta. trzysta. dwieście dziewięćdziesiąt sześć. Leci tu, o. No. Jest dobrze. Zrobimy potem kolejną grupę szybszych aut i flying car. Od razu bez przedłużania jedziemy z flying carem. To było... Naprawdę nie mogłeś wjechać tam, super. Jesteś dobra. Yy, czekajcie, tak. Muszę się rozpędzić i alt. I teraz do góry. Szybciej, no do góry. Do góry. Dobra, lecimy. Musimy... Uj, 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 uj. To się nie liczy. On takie... Okej, tutaj. No dobrze. Um, Flying Cara musimy pobić. Albo Revuelto. Ale następne auta to zrobią. Słuchajcie, zrobią to. Okej, mamy samochody, ale zanim to, to coś wam pokażę. Mamy tutaj D B pięć i patrzcie. Co to jest? Czy to jest jakiś wyrzut? Czemu kierowca w ogóle? Co jest? Dobra. Auta. Mercedes jakiś. Aston Martin D B pięć. Lamborghini Gallardo w wersji offroadowej. Pagani Zonda R i Lamborghini Sian. I no nie wiem, które z tych jest szybsze. Zaraz się o tym tego przekonamy. O tym, na temat tego. No nie wiem, jedziemy. <clears throat> Mercedes jest tu tylko po to, żeby tak, zobaczyć, czy Może jakimś cudem nie będzie aż tak tragiczny. Zobaczymy. Okej. sto czterdzieści siedem i Mercedes. Słuchajcie, wyleciał tutaj. Co jest trochę dziwne, bo wcale nie jest jakieś tragiczne. No dobrze, ale zobaczymy, czy kolejne samochody sobie poradzą tak beznadziejnie. Okej. D B pięć. No D B pięć wiem, że będzie szybka i jest szybka, nie jest najszybsza, ale jest szybka. Jest tak szybka jak... Okej, damy jej tu. Tu doleciała. E, jest tak szybka jak właśnie yy, Revuelto. A my sobie weźmiemy Gallardo za to. Zobaczymy, czy Gallardo jest szybsze niż Revuelto. Choć pewnie, no, to nie jest prawdziwa prędkość Revuelto, ale zobaczymy, jak sobie poradzi Gara-, Ga-, Gallardo. Jeszcze raz. Dobra, dobra, dobra. Offroadowe Gallardo się rozbiło na górze tutaj. Ta góra to tu przeszkadza, ale trudno. E, albo jeszcze sobie zespimy te ludziki i pójdziemy stąd tymi autami. Pagani Zonda R, czy będziesz szybsza niż mm, Sian? Zobaczymy. Na pewno powinna być szybsza niż wszystkie auta wcześniej, ale widzę, że nie i będzie wolniejsza niż wszystkie... Dobra, Pagani to jest tragedia. Tragedia. Nawet ja mu nie dam drugiej szansy, bo on nawet nie jechał dwieście, trzysta nawet nie jechał. Sian, w tobie nadzieja. Proszę, nie zwal tego, no. Szybciej. Speed. Bądź chociaż szybszy od tam. Nie, no co to jest? To jest jakaś... Jeszcze... Nie. To... Dobra. I Lamborghini Veneno nie, bo laguje i w ogóle nie jest szybkie. Więc lecisz. trzysta to ma być minimum. Co to? Dobra, już, już się bałem. trzysta sześćdziesiąt. Lecisz, lecisz. To było piękne, to było piękne, człowieku. Ty żeś doleciał tak jak daleko, jak ja chciałem, żeby doleciał. Tak daleko w sumie poleciał wrak jakiegoś super wolnego pojazdu. Chyba Pagani. Dobra, ty powinieneś być szybszy niż trzysta siedemdziesiąt kilometrów na godzinę. Znaczy ja wiem, że on jest szybszy, tylko może się nie rozpędzić. Nie, jest czterysta czterdzieści. Leci. Ale docisk go zgniótł i poleciał gorzej.
Batmobil. Oj, to nie wygląda no, zbyt szybkie. Jest boost jakiś. To jest tak szybkie jak Revuelto. To nie jest Batmobil. Jeszcze zabiłem trzy osoby. Leć tam i nie wracaj. Dobra, znikaj stąd, nawet cię nie będę uwzględniał. Taki beznadziejny jesteś. To. Jeżeli to w ogóle będzie szybkie, to się zdziwię. Bo to nie wydaje się, żeby pobiło czterysta dwadzieścia kilometrów na godzinę. No zobaczymy, zobaczymy. Jest, to jest na poziomie Pagani yy, Zondy. trzysta dwanaście i gdzieś tu. Moje Lambo. Dobra. Idziemy z tym od razu. Co to jest? Dawaj mi to szybciej. Szybciej. No co to jest za wolny klocek? Przecież to... Dobra, trzysta siedemdziesiąt. Jednak nie. Poleciał tu gdzieś. No ta góra jest trudna, bo musi się naprawdę ostro wybić. Więc teraz wszystko wy... Wow. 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 Po pierwsze tam wybuch... była chyba jakaś największa eksplozja świata, a po drugie czemu to jedzie po lodzie? Wait. A, bo to ma automatycznie ręczny, czyli jeżeli ja to puszczę gaz, to tak naprawdę od... Chyba kamyk był. No. Serio, dragster wbił się w budynki i załatwił dwa. Super. Dobra, tym razem nie wchodź na jakiegoś kamy... To nie będzie łatwe. To nie będzie łatwe, kiedy twój dragster leci osiemset kilometrów na godzinę i musisz wjechać pod górkę. Chociaż możliwe, że ja po prostu wpadam w te żółte. Dajmy mu szansę. <clears throat> Nie, ja się tu zaczynam wywracać. To nie jest wina tego, że jedziemy pod górkę. Znaczy pewnie to coś powoduje, że jedziemy pod górkę. Jest! Jest! Lecimy! Co to jest? Dwa, trzy, tysiące cztery. Ej, yo, yo! To jest szybkie, to jest szybkie. Lecimy. A to se tam leci. To mam w ogóle pobrane? Tak, ja mam to pobrane. Bo mi już się to podoba. Dobra, match restart level jest. Ej, czy wystartuję z budynku samolotem? Znajdźmy samolot, który wystartuje z budynku. To musi być możliwe. Dajcie mi to. Jeśli tego nie zrobię, nie żyję. Bo w sumie nic trudno się zdziwić. Do góry! Do góry! Myślałem, że się tak ładnie chociaż wbiję tam, przelecę na drugą stronę i wysadzę budynek za tym.
Okej, dajcie mi to. To wygląda jak coś, co mogłoby to zrobić. Nie, ale <laughs> ja się zaczekał ten budynek tak śmiesznie. Dobra, chyba wiem. Po prostu musiałem wziąć jakiegoś dużego towarowca, żeby to zrobił. Albo... Mm. Tak, to jest definityw... Okej, to nie ma dużo klocków, tylko cztery tysiące. To nie jest aż tak dużo, jak myślałem. Ała, walnąłem się. To można było nawet usłyszeć. Woda. Pobierzesz to kiedyś? To mi się bardzo podoba. Bardzo mi się to podoba. No, resp się. Dubi, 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 dubi. Mm, mm. Patrzcie, widzicie, chodzę w kółko. Mm, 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 mm. Mm, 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 mm. Fire, o dokładnie, daj mi broń. Okej. Dubi, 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 pu, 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 pu. Dubi, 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 dubi. Okej, siema. Trainer, ta, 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 ta. Boom! Dobra, no czy to się kiedyś zrespi? Dajcie mi to, ja to chcieć. Jeszcze raz. Spawn vehicle. Jest! A, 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 A. O, dobra, uratowałem mój komputer przed totalną destrukcją. Dobra, tutaj. To jest duże, ale to chyba po prostu giga klocki. Okej, lecimy. Nie. Nie w budynek. Nie, samolot, jeszcze nie teraz, to zaraz będzie. Najpierw wystartuj, chcę tym polatać, bo to musi być epickie jakby. Latanie czymś takim, to się wznosi, to się podnosi. Niemożliwe, że coś takiego. Do góry. Do góry. Okej, teraz lecimy. Du, du. Przecież to, to nie skręca. To skręca lepiej W A S D niż tym. Dobra, teraz tym wyląduj, to jest lepsze zadanie. Nie chcę się tym rozbijać. Więc jeżeli się nie wyląduje, to się rozbije. Okej, samolot dajesz. Okej. dwadzieścia metrów, powinienem zacząć zwalniać.
Nie powinienem lądować przy trzystu kilometrach na godzinę. Wylądowałem! To jest niemożliwe. To jest super. Nie wylądujesz jakimś... Nie wyląduję jakimś normalnym samolotem o takim jak ten, tylko wyląduję jakimś trzystutysięczotonowym klockiem, który ma jeszcze inny samolot na sobie. To jest definitywnie normalne. Okej. O, Simple Boeing, to jest to, czego chciałem. Nie, może nie... Nie, nie chowaj kółek dopiero jakby żeś postawił samolot. Ja już mam taki odruch softbook. No patrzcie, znowu go uszkodziłem. Okej. Uwaga, to będzie uderzenie, to będzie uderzenie. To będzie uderzenie stulecia. Okej. Okej, okej, okej. Oj, to, to, to nie wyglądało. <laughs> To, samolot nie. Samolot się z nim odbił. Co to za cegły są, że się tak odbił. Dajcie, dobra. Albo szybciej, albo mocniej. Więc dajcie mi coś lepszego, to. Wydaje się być trochę wie-, nie większe jest, a jest gorsze. To ma dwa i pół tysiąca brików, to powinno być w miarę okej. O, jest od razu szybsze. Dobra, to uwaga, uderzenie za trzy, dwa, jeden. O, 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 to było dobre, to się podobało. Okej. I jo, dobra, to tyle. Zostawcie suba, dzięki za oglądanie. Czy to się zawali? O, no, no to dzięki za oglądanie. Elo i cześć.